Szanowni Państwo, żyjemy w czasach wszechobecnej pogoni za zyskiem, w których wielu myśli tylko o sobie, a jedynie nieliczni pamiętają o innych. Żużlowcy Falubazu nigdy nie zapominają o będących w potrzebie. Po czterech medalowych sezonach, po dwóch mistrzowskich tytułach wciąż potrafimy nieść pomoc i zawsze można na nas liczyć. W tym roku rozpoczęliśmy już w kwietniu, gdy piękną postawą wykazał się Rune Holta, pokazując, że interes własnej drużyny nie musi być najważniejszy. W kolejnych miesiącach na szlachetne gesty wobec innych stać było Andreasa Jonssona.
No i znowu defekt motocykla Andreasa Jonssona.
A co warte podkreślenia, jego śladem poszła młodzież z Patrykiem Dudkiem na czele.
Patryk Dudek strzelił taśmę.
Bezinteresowność potrafiliśmy okazać w play-offie, gdy wiele dał z siebie Adam Strzelec, potwierdzając, jak ważne jest wsparcie tych, którzy nigdy nie mieli łatwo w życiu. Współczucia nie zabrakło nam nawet w meczach o brąz, gdy swoją wrażliwością na potrzeby drugiego człowieka wykazał się Krzysztof Jabłoński. A także ja sam, jak na kapitana przystało. My rozdawaliśmy prezenty przez cały sezon. Teraz czas na Ciebie. Dołącz do naszej akcji i zostań falubazowym Mikołajem. Wesprzyj aukcję na falubaz kropka com.